Portale randkowe to naprawdę bardzo dobry pomysł. Tylko dlaczego miałbym oglądać profile osób, które w ogóle do mnie nie pasują? Dlatego iDarling stawia przede wszystkim na jakość, a nie na ilość. Zarejestruj się bezpłatnie idarling.pl.
Nivea for Men. Sposób numer 1 na ochronę przed poceniem. Antyperspirant Nivea for Men Silver Protect. Ultraskuteczna formuła z jonami srebra eliminuje bakterie, zapobiegając powstawaniu nieprzyjemnego zapachu do 48 godzin. Antybakteryjna ochrona i potężna dawka świeżości. Dostępna również pod prysznicem i po goleniu. Sięgnij po produkty Silver Protect. Nivea for Men. To, czego chcą mężczyźni.
Wiadomość w Gazecie Wyborczej. Spadki i testamenty. Jak zostawić rodzinie gospodarstwo rolne? Kto może je przejąć? Pod jakim warunkiem? Gospodarstwo w spadku. Jutro w Gazecie Wyborczej.
Dwa kruche ciasteczka, złocisty karmel i pyszna czekolada. Twix. Wrzuć pauzę, smakuj życie.
Gdy atakuje cię uporczywy ból, sięgnij po Ibum Forte, kapsułkę, która działa szybko. Ibum Forte szybko wpłynie na ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Możesz się skaleczyć, ale nie musisz tego oglądać. Wiskoplast. Pierwszy na miejscu zdarzenia. Opatrzy każdą ranę. Plastry numer 1 w Polsce.
Pęcherz też może się zdarzyć, ale zapomnisz o nim, gdy przykleisz nowy, żelowy Wiskoplast. Jest niewidoczny, a koi i ułatwia gojenie.
Cześć! Mama! Kinder Pingui!
Puszysty mleczny krem pokryty pyszną, chrupiącą czekoladą.
No i co? Wszystko poszło jak z płatka?
Tak. Kinder Pingui. Tyle pysznych chwil. Ból cię zatrzymuje? To ty zatrzymaj ból. Wetrzyj Naklofen Top, który dociera do ogniska bólu i działa potrójnie. Naklofen Top gasi stan zapalny, zatrzymuje ból i działa kojąco. Także w bólach reumatycznych. Naklofen Top. Wetrzyj, zatrzymaj ból i ruszaj. Naklofen Top.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na kolarskie emocje zaprasza sponsor programu Bank BGŻ, oficjalny sponsor Tour de Pologne.
Bank BGŻ dobrze służy ludziom. Sponsorem programu jest dystrybutor Cisowianki, oficjalnej wody piłkarskiej reprezentacji Polski.